Rodzina jak z obrazka. Para po trzydziestce z trójką dzieciaków. Rozumieli się bez słów. Mateusz zaczął czuć się źle nagle. Diagnoza rozdarła ich świat. Nowotwór mózgu. Dzielnie zmagał się z chorobą. Z czasem pojawiła się nadzieja. Brak wznowy. Już planowali górskie wędrówki, kiedy kontrola wykazała niepokojącą zmianę. Cios, na który nikt nie jest gotowy. Glejak. Wiedzieli, co to oznacza, więc wyciskali chwilę. Gdy Mateusz przeniósł się do hospicjum, żyli jak w drugim domu. Kasia troszczyła się nawet o niewypowiedziane potrzeby. Czuła, że jej drobne barki będą dźwigały dużo więcej. Florian, Filip i Helenka wnosili radość w hospicyjne progi. Urokliwi, a przy tym dojrzali. Małe rączki, które czule dotykały. Twarze, na których nie brakowało uśmiechu. Choć to lato było inne. Już na zawsze w ich sercach zostanie bliskość na każdym kroku. Przytulanie, głaskanie po głowie i trzymanie taty za rękę.
Na tym świecie pewne są tylko śmierć i podatki oraz słowa i gesty, którymi obdarzamy bliskich. Okaż swój gest i przekaż 1,5% na Puckie Hospicjum. Zaufaj bliskości.